Właśnie o to chodziło. Tak będziemy w najbliższym czasie zaczynać dzień i, jak sądzę, go kończyć taką panoramą. Więc powiedzmy, że jesteśmy w lesie, a w zasadzie jesteśmy na skraju tegoż lasu. Też się jakoś specjalnie nie ubrałem, tylko poszliśmy z kurczakiem na spacer. Tak, żeby się rozruszał po tym, ile my jechaliśmy, 7 godzin? No, z przerwami oczywiście. No i akcja relokacja. Tak, jedziemy w góry z kurczakiem. W końcu się zebraliśmy. 28 stopni, ale ma być ochłodzenie. O, mamy eco driving. Zobaczymy, ile będzie, jak dojedziemy.
No jak będziesz tak jechał, to jedziemy może w poniedziałek.
Wliczając w to oczywiście off-road. Off-road, bo nie bardzo było wiadomo, jak jechać. Mieliśmy dojechać na obwodnicę Nysy, ale się nie udało, bo zamknięta była droga. Z tym oznakowaniem było tak sobie. Według Google'a oczywiście mogliśmy jechać, a okazało się, że jednak nie. Spróbujemy pojechać polną drogą. Polną drogą, bo nas Google zrobił w konia jednak. Ale on chce, żebym skręcał w lewo? Dlaczego? Tu? Że niby? Nie? On się nawet już nie ośmiela mi mówić, jak mam jechać. Pozamykali, ale wygląda na to, że udało się zhakować system. Bo jesteśmy na obwodnicy Nysy, a właśnie tu chciałem być. Natomiast udało nam się zrobić objazd przez jakieś pola i bezdroża. Objechaliśmy jedną wioskę i dotarliśmy tam, gdzie chcieliśmy, czyli na tą właśnie obwodnicę. Dobra, tymczasem dochodzimy do miejsca, gdzie mamy teoretycznie mieć ten zachód.
To i nasz zachód. Nie wiem, czy tam dotrzemy dalej, więc mam teraz takie ujęcie. Będzie musiało wystarczyć. Jest dobrze. Mamy troszkę zachodu słońca. Wczoraj padało. Zrobiliśmy sporo kilometrów przez góry. Także mamy trochę w nogach. Idę, nie idę. Na trzy buki teoretycznie idziemy. A praktycznie to się jeszcze okaże. Pogoda jest taka sobie. Niby nie pada, chociaż trochę niepewnie jest. Chyba przez jakąś drogę będziemy przechodzić za chwilę. Teoretycznie zielonym szlakiem. Nie przepadam za szlakiem, który idzie ulicą. Czyżby znowu zaczynało padać? Dotarliśmy na te trzy buki dla relaksu, a nie pada. Moglibyśmy się poszlajać, ale czasem trzeba zrobić sobie trochę przerwy. W związku z czym <laughs> oczywiście wbijamy na jakąś górę, ale fajną. Przynajmniej ładnie to wygląda wszystko. Bardzo, bardzo tu zielono.
Przy czeskiej granicy, która jest gdzieś tam, może się rozłożymy z hamakami w Czechach, a może w Polsce. Zobaczymy, co tu się wydarzyło. O co chodzi z tymi wycinkami ostatnio? Gdziekolwiek bym się nie ruszył, jest właśnie tak. A tu przy granicy, jak bywałem, nigdy tak nie było. W związku z czym zastanawiam się, czy to jest ten cały tak zwany kryzys energetyczny, tak? Będziemy palić więcej drewna, tak? Tu mamy Czechy, ale tamten widok jest taki sobie. Natomiast tu wygląda, że będzie jednak lepiej na polską stronę. Jednak, chociaż myślałem, że będziemy patrzeć na czeską górską chatę z oddali, ale tutaj wydaje mi się, że będzie lepiej. Bo jest szansa, że coś będzie widać z tejże oddali. I tak mamy chill out tym sposobem. I tym sposobem mamy chill out z fajnym widokiem na góry. No, wydaje mi się, że tamten widoczek to są góry skałowe i ten widoczek jest całkiem relaksujący. A więc tam mamy jedną wioskę, tu mamy lasy, góry, tam mamy drugą wioskę, a po czeskiej stronie nic nie widać. Niestety. Skoro już jesteśmy przy hamakach, tu jest nasz Bushmen Ultralight Zen. Czy to widać? Mam nadzieję, że widać. Trochę się to powycierało, no ale jest to Bushman. Dość krótkie ma te zawiesia, znaczy te parakordy tutaj. Do niego w zestawie przychodzą łupi slingi, gdzie się posiałem. Prawdopodobnie mam w chestpacku, z tego co pamiętam. I o ile wydaje mi się, przynajmniej tak sobie Tak mnie się to lepiej sprawdza. Ten ultralight w wersji spakowanej jest bardzo, bardzo mały, więc tak właśnie teraz, jak sobie przyszliśmy tutaj posiedzieć na chwilę, w sensie zrobić pit stopa, popatrzeć na góry, złożyć się i iść dalej, to wydaje się mega idealne, ponieważ bardzo mało zajmuje miejsca. Jednak te łupi slingi są średnie, jeżeli chodzi o drzewa. Lepiej się zaopatrzyć w takie zawiesia, które ich nie niszczą. Natomiast jeżeli chodzi o takie standardowe biwakowanie hamakowe, to ten Lesovik powinien się lepiej sprawdzić z tego względu, że jest trochę grubszy, więc jest trochę mniej przewiewny, więc nie będzie nas przewiewać tak od spodu w nocy. Ma dużo dłuższe te linki, dzięki którym nie będziemy potrzebować ewentualnie. Zawsze lepiej mieć oczywiście zawiesia, ale jeżeli nie mamy, to tutaj ich koniecznie mieć nie musimy. Jednak ta paczka tutaj, ta paczka, którą stanowi ten hamak po złożeniu, jest 4 razy większa, więc jest co nosić. Wagowo nie jest to jakaś duża różnica. Nie jest to odczuwalne, aczkolwiek coś tak małego jak to możemy wsadzić do kieszeni. Natomiast z tym już tak lekko nie jest, bo zajmuje mniej więcej tyle co półtora butelki litrowej mniej więcej po złożeniu. Więc różnica jest znaczna, jeżeli chodzi o plecak, bo zamiast tego hamaka można wziąć na przykład statyw i zajmuje to mniej więcej, taki mały statyw, i zajmuje to mniej więcej tyle samo miejsca, więc coś za coś. Jednak taki hamak powinien być dużo bardziej trwały z tego względu, że jest po prostu grubszy. Też ma ripstopowy splot, także nie powinien się rozedrzeć, chociaż w tym super cienkim, który też taki splot ma, chociaż go tak bardzo nie widać, ale widać tą ewidentną kratkę, jest dużo drobniejsza. Tu się nigdy nic nie wydarzyło, ale jak widać pod światło, nie wiem, no to tutaj po prostu ten hamak jest niemal przezroczysty.
No, dziś relaxing w malowniczym miejscu, czyli de facto nudy, ale fajne. Relaxing well hammocking. Gdzie ten hamak mam? Tu jest jeden hamak, tu jest drugi hamak, tu jest drugi hamak. Zaraz zjemy, nie psa. Gdzie jest pies? <laughs> Pies śpi. Pies śpi. Zaraz zjemy i skończymy ten. Posprzątamy i pójdziemy sobie dalej. No co jest irytujące w tym balibalu, to regulacja pasa biodrowego. Nie mogę się z tym dogadać, bo tutaj często jest tak, że jeżeli kurtkę mamy założoną, to muszę przesunąć. Często jest tak, że jeżeli mamy założoną kurtkę, to potrzebujemy ten pas zluzować. Natomiast jeżeli jej nie mamy, no to wiadomo, trzeba go trochę zaciągnąć. A jak widać, nie jest to zbyt proste. Nie ma tutaj żadnego sensownego systemu do regulacji. Trzeba się po prostu męczyć z tymi klamerkami. Dokładnie tak to wygląda. O tak. Tak, zdecydowanie lepiej. Teraz czuję, że ciężar mi się opiera w końcu na pasie, a nie na ramionach. Teraz to ja mógłbym gdzieś iść. No, relaxing w moim wykonaniu to nie jest mistrzostwo świata. Już gdzieś po godzinie. <laughs> Już gdzieś po godzinie tworzyłem z nudów <laughs> pędzelek. Pędzelek, co ciekawe, jest to wykonalne z takiego właśnie świerka. Ale temat jest rozwojowy, bo ciekaw jestem, czy są jakieś lepsze do tego celu gałązki, których można by użyć. Piękne niebo, bezchmurne się zrobiło, zatem faktycznie jest szansa, że wszystko, co padało przez ostatnie parę dni, przeschnie na tyle, żeby dało się jakoś w miarę sensownie szwendać po lasach.